A może nie pogramy w obby dla cztery osób?
Ale co z Julią?
A tak, ta w ogóle dlaczego jesteś taka to niemiła dla Julii?
Y, bo ja...
Mów, bo cię wywalimy z grupki.
No bo ja jej po prostu nie lubię.
Ale dlaczego do nic ci nie zrobiłam?
Amelia sto dwadzieścia trzy. Opuściła grupę.
Mój kotek.
Michał Skibidi. Opuścił grupę.
Aha, X D.
Ej, Dotka, może gramy w M dwa?
Dobry pomysł.
Dołączają. Do milimetrów dwa.
Cześć, misiu.
Cześć, mała.
Musimy się zemścić.
Tak, mam tak pomysł.
Jaki?
Mam znajomego hakera. To mój to przyjaciel zrobi wszystko, o co go poproszę.
Dobry pomysł. Zadzwoń do twojego przyjaciela, hakera. Widzę, że grają w M M dwa.
Dobrze, już no to robię.
Dzwoni.
Dobra, zgodził się, co ma zrobić?
Niech to ich nastraszy, tak żeby to już nigdy nie zagrali do w Roblox.
Dobra, już mu mówię. Już do nich dołącza, przygotuj się.
Ale to fajnie się grało.
Wiadomość. Kropka, bójcie się.
Nie, co to było?
Ej, D P, u mnie zaczęły no światła migać.
Jesteś sam w domu, może to jakaś usterka?
Jestem sam, oto o przestały migać.
Mm, mm.
Co jej jest?
Nie wiem, chyba to nie może mówić.
Mm, mm, o wreszcie.
Co się stało?
Nie mogłam mówić.
Part three?